Krajowa Administracja Skarbowa i C B S P zatrzymały dziesięć osób podejrzanych o udział w grupie przestępczej, która wyłudzała V A T oraz organizowała gry hazardowe w internecie.
Akcja służb odbywała się w okolicach Warszawy, na terenie Poznania, Łodzi, a także w województwie świętokrzyskim, kujawsko-pomorskim oraz dolnośląskim. Zatrzymane osoby to influencerzy i youtuberzy, a także osoby związane z mieszanymi sztukami walk.
Przeszukano kilkanaście lokalizacji, zabezpieczono dokumentację księgową, sprzęt elektroniczny oraz nośniki danych.
Na wniosek naczelnika Zachodniopomorskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Szczecinie we współpracy z Generalnym Inspektorem Informacji Finansowej zablokowano na rachunkach bankowych zatrzymanych kwotę siedem i pół miliona złotych. Służby zabezpieczyły samochody, gotówkę, biżuterię oraz zegarki o łącznej wartości około pięciu i pół miliona złotych. Faktycznie osiągnięte przez podejrzanych korzyści z popełnionych przestępstw stanowią łączną kwotę ponad dwudziestu milionów złotych.
Podejrzani usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem było organizowanie zbiorowego uczestnictwa w grach losowych, będącymi w istocie grami hazardowymi.